Cześć, witajcie na MonikaAntczakVlog. Dzisiaj ja, czyli Monika Antczak.
Hejka! I Vlog Nicole T V.
<laughs>
Co?
Nie żartuję. Słuchajcie.
Monika!
<laughs> Nie no, śmiałem się, że ja jestem Moniką Antczak, a ty jesteś.
Gramy, gramy i Vlog Nicole T V. Przejmujemy Monika Antczak Vlog.
Tak jest, słuchajcie, cześć, witajcie. Dzisiaj my zacz...
I słuchajcie, dzisiaj mamy krótki e, odcinek i bardzo smutny, bo Monika Antczak już nie będzie nagrywać na YouTube.
No właśnie. Nie, żartuję, słuchajcie, tak to wygląda, że yy, mama wyszła na spacer z Nelcią yy, i ogólnie, słuchajcie, od ilu mama już nagrywa na tego...
Żartujemy.
YouTube'a.
I co, dwa lata?
Od ilu lat już mama na tego YouTube'a nagrywa?
Tyle co my mniej więcej.
Nie no, z pół roku, rok chyba. Pół roku chyba, no mówię ci, prędzej nagrywa jakieś gry.
Gdzie?
Nieważne, ogólnie słuchajcie, temat wygląda tak, że szykujemy z Nikolą pewną niespodziankę.
No tak.
Nikola troszeczkę uzbierała, ja troszeczkę uzbierałem i stwierdziliśmy, że kupimy mamie niespodziankę i kupimy mamie aparat.
Zrobimy niespodziankę. Aparat.
Słuchajcie, bo mama od dłuższego czasu mamy taki duży aparat właśnie, który teraz nagrywamy. On jest ciężki, ja to tam sobie go trzymam, a jak nagrywam Nikolę, to zazwyczaj ja trzymam Nikolę, nagrywam, czyli dla nas nie ma problemu. Ale nie widzimy się, bo teraz też nawet nie widzimy, czy dobrze mówimy, czy, czy źle mówimy.
A mama to zawsze narzeka,
A mama trzyma ten aparat i mówi, o, bo on jest taki ciężki.
że tu jej spada.
No faktycznie, słuchajcie, jak dla kobitki to on jest ciężki. I widzieliśmy teraz fajny aparat, nowość wyszła od Sony.
Taki z taką rączką.
Sony, oddzielnie się rączka zamawia.
I taki malutki jest.
Ale słuchajcie, jest malutki, kompaktowy. Jakością naprawdę nie wiem, czy będzie widać dużą różnicę. Może później jakieś testy zrobimy też i pokażemy na tym kanale. Yy, nazywa się Sony Z V jeden, a przede wszystkim, słuchajcie, najważniejsze jest to, że nas będzie widać, czyli robicie sobie, wiecie, ten monitorek do siebie i będzie widać yy, Monika, jak coś do Was mówi przykładowo. Także słuchajcie, już teraz możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał MonikaAntczakVlog.
A my zamawiamy
Yy, a my, słuchajcie, zamawiamy, wyszukujemy go i widzimy się w następnym dniu, jak już ten aparat do nas przyjdzie i nagramy wręczenie tego aparatu yy, Monice.
taką niespodziankę.
I słuchajcie, tak to wygląda. O, witam Was. <laughs> To jest właśnie ten aparat. Zobaczcie, jaki on jest malutki. Macie właśnie, tak jak mówiłem, ekranik w tą stronę. I on jest właśnie z myślą stworzony, słuchajcie, Z V jeden aparat dla wideoblogów. Także idealnie dla mamy, może będzie tworzyła, to słuchajcie, taka motywacja dla niej będzie, żeby tworzyła lepsze i ciekawsze vlogi dla Was. Jeszcze jest w miarę amatorką. Słuchajcie, tak to wygląda. Naprawdę w rzeczywistości podejrzewam, że będzie jeszcze mniejszy. Nie będę tutaj puszczał nic. O, zobaczcie, o twórcy, tak sobie można wtedy położyć i się widać elegancko.
Jestem ciekawy, jak co do jakości to będzie wyglądało, ale to Wam wszystko pokażemy. A właśnie, takie coś do szumów dostajecie od razu tak, Sony pierwszy raz teraz robię, że dostajecie to, słuchajcie, w pakiecie, także nawet spoko opcja i na zewnątrz powinno być lepiej Was słychać. To jest rzecz do kupienia, bo przed chwilą sprawdzałem, jakoś pięćset złotych. Też się nad tym zastanawiamy z Nikolą. Jak myślisz, kupimy ten kijak od razu?
Tak, od razu.
Zamówimy ten kijak, bo będzie na pewno zdecydowanie wygodniej. Także słuchajcie, my się bierzemy za zakup. Ogólnie gdzieś tam przed chwilą patrzałem, to cenowo to wychodzi niecałe e, chyba cztery tysiące, trzy i pół tysiąca aparat i czterysta pięćdziesiąt chyba złotych ten e, statywik mały. Także tak to wygląda. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Słuchajcie, właśnie odebrałem paczkę od kuriera. Faktycznie było na drugi dzień mega szybko. Zamawiałem jakby co to z Sony Centra, Center. Bardzo szybko naprawdę, że kiedyś przez Allegro co zamawiam, to się dłużej czekało. Oczywiście to nie jest żadna reklama. Akurat wybraliśmy Sony, bo poprzedni aparat też mieliśmy Sony, właśnie do których do was teraz mówię. Hejo.
Cześć.
Przyszła paczka.
Nagrywasz?
Przyszła paczka. No. Mama jest tam w pokoju, żeby cię nie skapała.
Yy, ten aparat, tak.
Aparat.
Co otwieramy?
Nie, nie, no gdzie to mama otworzy sobie.
A, no dobra.
No.
Chodź, idziemy i tutaj tylko.
Yy...
Musimy jakiś plan mieć.
Czekajcie, trochę zrobimy jaśniej.
Musimy mieć jakiś plan.
Jaki plan mamy?
Ej, może patrz, napiszemy tutaj długopisem dla Moniki Jacz.
Nie, mieliśmy spokojnie ten karton, ale patrzyłem, nie mam kartonu na tyle. I co teraz?
Możemy to zrobić, ale myślę, żeby wyciągnąć już ten aparat, zapakować jakieś tam mniejsze rzeczy.
No. Jakby zostawić w tym kartonie, bo mi się wydaje, że wszystko jest w jednej paczce, bo jeszcze jest ten, ten statywik cały, wiesz który?
Tak, no to możemy to schować jeszcze najwyżej. Ach, nie, za duże.
Nie. Czy tak jej idziemy dać? I trzymaj z tyłu, i trzymaj z tyłu, będziemy ją trzymać w niecierpliwości.
Dobra.
Czekaj, czekajcie, zobaczymy gdzie.
O, o, o.
Trzymaj! Boże! Ty jesteś niepoważna.
Idź. Ale leciutki jest.
Schowaj. Halo! Co robisz?
Cześć. Nic, co?
Roletki.
Co?
Schowałam roletki.
Odejdź, bo mamy coś dla ciebie.
Dalej.
O czemu nagrywacie?
Nie podchodź.
Co?
Ale jakiś prank pewnie na mnie.
Tak, ale skąd wiedziałaś, ty mówiłaś, że prank robimy? Mówiłaś, że robimy pranka.
Może się wygadałam.
Ale jaki prank na mnie?
No ja cię, no takiego pranka.
No dobra, no to już ci damy, no bo mamy coś dla ciebie.
No. To nie jest prank.
O, dla mnie coś?
No, z racji na to, z, z racji na to, że y, to nagrywasz już, ile już nagrywasz na YouTube'a?
Prankowaliśmy cię, że nagrywamy pranka.
Rok?
I mamy dla ciebie...
Może rok?
Rok?
Dwa? Ale na początku
Mamy dla ciebie
I mamy dla...
nagrywałam gry.
prezent.
Słuchaj, o czym tak najbardziej, najbardziej marzysz? Możesz takie trzy przykłady nawet podać.
Nie wiem. Nie mam takich marzeń.
Nie licząc y, Lamborghini, y, ma, ma Maldiwy i tam innych.
Takie mniej więcej realne. To o czym?
Nie, no to jest... Um, nie. Mhm. Nie wiem, nie mam, nie wiem o czym marzę. Dużo rzeczy bym chciała.
A o czym marzy YouTuber na przykład?
YouTube?
No.
Żeby mieć yy, złoty przycisk.
Milion subów.
<laughs> Tak.
No w sumie coś w tym jest, nie?
Tak, ale słuchaj,
Ale jeszcze o czymś.
Jeszcze o czymś?
może ci coś podpowiem.
Nie, inaczej. Co potrzebuje YouTuber, żeby dobrze funkcjonować? Nie wiem, dobry komputer na przykład, tak?
Dobry komputer, yy, dobry aparat, sprzęt.
Yy... Sprzęt do obrabiania, jakieś tam y, aplikacje do obrabiania, tak?
Dokładnie.
Program. Aparat też dobry?
Aha. Żeby się nagrywać.
A ty o jakim marzysz aparacie? Takim malutkim, prawda?
No.
Ale nie kupiliśmy ci aparatu i się nie ciesz. <laughs> Nie kupiliśmy ci. Dobra, mamy pewne pudełko. Zobacz, co jest w tym pudełku. Nikola ma. Tu nic nie zdradza, bo to jest center, coś tam, coś tam.
No dobra.
Musiałabyś sobie wziąć nożyczki jakieś, gdzieś były. Czekaj. Macie nożyczki?
Tu myślę, że pójdzie. Tu mam.
Dacie radę?
Dobra, ja sobie poradzę.
A, przepraszam.
<laughs>
Ty jaka ciekawa. Ej, bo Nikola też by chciała.
O matko!
Co to jest?
Co to jest? To jest jakieś opakowanie od aparatu. No ale mówiliście, że nie kupiliście mi aparatu.
No bo to jest prank.
<laughs> Czyli co to jednak aparat?
Też masz. To jest taki do trzymania.
To jest statywik oddzielnie do aparatu.
Co to jest?
Ale zobacz, jaki ten aparat jest.
Mogę pęknięć?
Ej, taki mały?
Spe no ale zobacz to, bo ty nie czytasz.
Nie, no nie wierzę.
Yy, specjalnie dla vlogerów.
<gasps>
Zobacz, gdzie masz kamerkę z przodu. Będziesz sobie widziała.
Ja, ej, on tak wygląda?
Hmm?
Tak jak na obrazku tu jest, on tak wygląda.
No on jest taki malutki.
Ale ładny, ej, jest? Nie, nie wierzę.
Może odpakuj.
No właśnie, bo później prank, a później okaże się, że tam nic nie ma.
Żartujemy, w tym będzie to, mówię ci.
W tym jest to puste.
A tu się okaże, że nic nie ma.
I co, jest coś czy nie ma nic?
Co to jest? Co to jest takie małe? <gasps> O nie!
Wygląda jak GoPro.
I co?
Jakie tyci. Co to jest takie? Mogę włączyć go? Masz, mamy kartę w środku?
No.
Gdzie się włącza?
Eee...
Tu chyba.
Nie ma karty pewno. To poczekaj, włożę kartę, poczekaj.
Ej, widać.
Dobra, trzymaj, już jest karta. Mam dwie, także jedna będzie mogła być tutaj, ale później kupimy.
Ej, widać mnie. Ej, no.
To nagraj nas.
Teraz siebie będę mogła nagrywać.
Włącz, tam, włącz ten czerwony przycisk taki. O, to jest do nagrywania.
Hej.
O. I słuchajcie, jesteśmy właśnie w dwóch kamerkach.
Hejka! Woo!
Teraz widzicie, jak nagrywa. No gdzie ty mnie?
Ej!
Teraz widzicie, jak też nagrywa ta mała.
<laughs>
Yy, także macie porównanie.
Ale mega.
Jesteśmy. Ale tu fajnie, słuchajcie, na tej, tej widać wszystko, chociaż co tu się dzieje, nie?
No.
A na mojej niestety nie widać, bo zobaczcie, ona jest taka, o.
No jest duża.
I nie możemy sobie jej obróci, obró- obrócić, o, i nie możemy widzieć.
Ale ja nie wierzę, że ta kamerka jest dla mnie. Ja nie wiem, co mam powiedzieć.
No. Cieszysz się?
Bardzo.
I to udany prezent?
<laughs> Ale mega. Ej, naprawdę dziękuję.
A buzi?
No czekaj, jeszcze muszę się napatrzeć chwilkę. <laughs>
Także od dzisiaj, słuchajcie, tutaj MonikaAntczakVlog będzie nagrywała dla was vlogi z tego właśnie malutkiego, ale jakże fajnego aparaciku, prawda?
Tak bardzo się cieszę. Dziękuję wam.
Dziękuję. Dziękuję i nie ma za co.
Dziękuję.
No. Mm. Ała!
<laughs> Ale słuchajcie, mega, mega.
Także słuchajcie, jeśli wam się takie odcinki podobają, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. No myślę, że przez ten rok y, zasłużyłaś na taki aparat, żeby sobie nagrywać.
Tak?
Iść tą cegłą.
O, no, rzeczywiście, mega.
No, kamerka z kamerką.
Ale dobrą cegłą.
Dobrą cegłą, tak.
Ale teraz, teraz się będę, słuchajcie, nagrywać i będę nagrywać dla was vlogi.
Najlepszą. Trochę czasami ciemna jest, ale to co?
Także słuchajcie, ja będę nagrywać dla was vlogi, mam nadzieję, że... Nie wiem, gdzie się patrzę, bo tutaj jest kamera z boku, więc jak e, takie dziwne uczucie, muszę się nauczyć, że muszę się patrzeć tutaj. E, także słuchajcie, kochani, będę nagrywać dla was vlogi. Od dzisiaj to będzie e, podwójna przyjemność mieć taką kamerkę i nagrywać jeszcze dla was e, vlogi i robić to, co się lubi. Także słuchajcie, e, zostawiajcie łapki w górę, e, możecie subskrybować mój kanał, żebym może dobiła kiedyś do tego miliona.
Mm, do stu tysięcy chociaż.
Ale ja jestem optymistką i mam nadzieję, że milion wybije. To pa pa!